Dzień dobry, witam Was ponownie na kanale Space Moose, gdzie prezentujemy zabytkowe zestawy z serii Lego Kosmos. Dzisiaj będą to zestawy z roku 83. Było ich wtedy, zasadniczych zestawów było 5 w tym roku, do tego kilka zestawów uzupełniających. Pojawiło się kilka nowych części. Jedną z nich jest taka otwierana skrzynka, do której można zmieścić małe elementy wyposażenia. W zestawach miejskich Lego była ona używana jako skrzynka na listy, ale nie tylko. Drugim elementem nowym w tym roku był element wyposażenia dla ludzików. Tym razem był to wykrywacz metalu. Pojawił się w kolorach szarym i czarnym. Kolejną nowością był nowy model kabiny do statku kosmicznego, dosyć wyspecjalizowany. Wykorzystywał on zawias, taki jak w zestawach miejskich były to daszki do samochodów. Kabina była dosyć futurystycznego kształtu, jak na tamte czasy. I jeszcze jedną nową częścią z tamtego roku, odczepię tutaj z tego statku, była taka oto podpora wysokości 5 standardowych klocków. To jest wersja wzmocniona z szerszymi dźwigarami. Pierwotna była o 2 mm węższa, ale okazała się chyba niezbyt mocna, skoro wprowadzono wersję mocniejszą. Podpory w pierwotnej wersji mamy tutaj w tym zestawie, w tej bazie. Zaprezentujemy je później bliżej do kamery. Ciekawostką jest w tym roku to, że pojawiła się kolejna baza księżycowa, pierwsza od 80 roku, czyli po 3 latach przerwy. I pojawił się nowy okręt flagowy, który zastąpił zestaw 928. No to pokażemy teraz bardziej szczegółowo poszczególne zestawy, zaczynając oczywiście od najmniejszego.
Najmniejszym zestawem z tego roku był zestaw 6803. W sumie niewiele, niewiele w nim jest, ale widać, że był on, czy może miał być następcą, czy zamiennikiem dla zestawu 885 z roku 79. Kształt mają bardzo zbliżony. Różnica jest taka, że zamiast skosu z logo Classic Space pojawiły się takie dwa światełka i dziobowe działka zostały wzmocnione przez dodanie przejrzystych części okrągłych. Kolejnym zestawem był łazik numer 6823. Jest to łazik na kołach balonowych, które pojawiły się rok wcześniej. Łazik jest przegubowy. Występuje w nim żółty kosmonauta. Jak już wcześniej pokazałem, tył łazika zrobiony jest z nowej części otwieranej. Do tego jest miejsce na dwa elementy wyposażenia, z których jednym jest właśnie wykrywacz metalu, nowość w roku 83. Następnie był nieco większy łazik i bardziej wyspecjalizowany. 6844 bodajże miał numer. Jest to również dwuosiowy przegubowy łazik. Do tego ma w tylnej części ruchome dwa wykrywacze metalu, czyli prawdopodobnie miał on służyć do wykrywania różnych minerałów na obcych planetach. Do tego ma jeszcze jeden duży radar na tej właśnie podporze. I to jest też podpora starego typu. Widać, że jest dosyć wąska w porównaniu z tamtą, którą prezentowałem przed chwilą. Biały astronauta za kierownicą. Do tego ma dwie skrzynki po obu stronach pojazdu, prawdopodobnie do przechowywania zebranych próbek minerałów. Następnie mamy rewelacyjny zestaw 6830. Zadziwiająco jest w nim dosyć mało części jak na zestaw tej wielkości. Było ich chyba niecałe 200, 180 parę, jeżeli dobrze pamiętam. Ale były one świetnie użyte. Po raz kolejny mamy płytę kraterową. Do tego, oprócz tego, że mamy dosyć sporych rozmiarów bazę, są w niej dwa łaziki i dwa takie malutkie pojazdy latające. Moim zdaniem mogłyby być nieco większe, ale i tak są świetne. Można było również używać ich jako obrotowych działek do obrony bazy.
Do tego baza dosyć łatwo była modyfikowalna. Można było ten moduł właściwie wypoczynkowy, gdzie mamy miejsce, jest tam miejsce dla dwóch astronautów, są siedzenia, ale są to siedzenia starego typu, do których musieli oni ściągnąć butle tlenowe z pleców, ale nie ma nigdzie wieszaków na te butle. A były one we wcześniejszych bazach. Bazę można było, jak mówiłem, zmodyfikować. Ja najczęściej ustawiałem ten moduł wypoczynkowy po środku i działka lub lądowiska dla tych pojazdów znajdowały się po bokach, więc była możliwa obrona każdego sektora wokół bazy. Do tego baza dawała się łatwo też zmodyfikować. Można by ją było umieścić zamiast na płycie kraterowej. Ja lubiłem ją umieszczać, znaczy nadal zwykle ją umieszczam w czasie pokazów, w których biorę udział. Używam do niej takiej płyty pochodzącej z remizy strażackiej z zestawów Lego Town. Rozstaw podpór pasuje w sam raz do kształtu płyty i poza tym jest miejsce do zaparkowania trzech łazików. Największym i chyba najważniejszym zestawem z tego roku był zestaw 6980. Był to nowy okręt flagowy Lego Space. Dość gigantyczny jak na tamte czasy i dosłownie naszpikowany uzbrojeniem, zwłaszcza w części dziobowej. 8 działek, 10 jeśli dodać te w skrzydłach. Jak na pokojową frakcję to jest to uzbrojony po zęby. Do tego był to pierwszy zestaw, w którym pojawiło się 5 astronautów. Dwóch z nich było w kokpicie nowego typu z nowymi kabinami i był to pierwszy statek, w którym dwóch pilotów było ustawionych obok siebie. Ten motyw kilkakrotnie jeszcze się powtórzył w późniejszych konstrukcjach, ale ta była pierwsza. Do tego tylna część pojazdu, tak, to moim zdaniem był taki moduł transportowy. Można było odłączyć. Część dziobowa mogła poruszać się niezależnie jako myśliwiec. Część rufowa to był moduł transportowy. Do tego właściwie można było użyć jako lądownika i po wylądowaniu na nowej planecie część tylna dawała się otworzyć. O, proszę, tak właśnie.
I mieliśmy małe mobilne laboratorium z czerwonym astronautą w środku. Miał on do dyspozycji dwa komputery i coś w rodzaju miejsca do spania. Do tego na dachu lądownika znajdował się ruchomy radar, który można było składać do transportu. Co ciekawe, w tym zestawie występowała również płyta lądowiska. O, taka jak we wcześniejszych zestawach. Jeżeli dobrze pamiętam, był to ostatni zestaw z płytą tego typu. Co jest dosyć dziwne, zwłaszcza że taka płyta bardzo się przydaje. W zestawie były również dwa łaziki, również na balonowych kołach, i kolejnych dwóch astronautów za sterami. Jeden z łazików miał być chyba cysterną, czy czymś w rodzaju cysterny. Tego można było użyć, bawić się, że to jest używane do tankowania innych statków. Czyli w jednym zestawie mieliśmy, dlatego wydaje mi się, że miał to być następca dla zestawu 928, ponieważ tak jak w nim mieliśmy wielkich rozmiarów statek, było coś, co można było użyć jako bazę i mimo że była ona mobilna, była większa niż ta z zestawu 928 i była płyta lądowiska. Bardzo ważny element w kosmicznych zestawach, moim zdaniem. Do tego pojawiły się zestawy uzupełniające. Jednym z nich był zestaw 6701. Było to 6 astronautów bez tej płyty, na której oni są tu ustawieni. Za to każdy z nich miał jakiś element wyposażenia. Co ciekawe, a jednocześnie dziwne, w tym samym roku wydano również zestaw 6711, który składał się z 4 kosmonautów z wyposażeniem. Jeżeli dobrze pamiętam, było dwóch białych i po jednym żółtym i czerwonym i mieli nieco inne elementy wyposażenia. Ostatnim zestawem z tego roku, który dzisiaj pokażemy, był zestaw, jeżeli dobrze pamiętam, miał numer 1593, czyli numeracja zupełnie inna od tych podstawowych zestawów. A różnił się on od zwykłych zestawów tym, że powstał z połączenia dwóch wcześniejszych zestawów. Jeżeli pamiętacie z poprzedniego odcinka, zestaw 6880, taki łazik z żółtym astronautą. I o rok wcześniejszy 6929. Świetny statek kosmiczny moim zdaniem. Zestaw 1593 powstał z połączenia tych dwóch zestawów, które były średniej wielkości, nawet ten statek kosmiczny dosyć dużej wielkości, więc efekt połączenia dwóch zestawów wychodzi dosyć gigantyczny. Jak widać, statek jest duży, ale z połączenia dwóch rewelacyjnych zestawów człowiek spodziewałby się czegoś fantastycznego, a wynik moim zdaniem jest troszkę poniżej średniej. Jest to duży statek, jak mówiłem, z góry dosyć ciekawego kształtu nawet. Ma fajne elementy. Jednym z nich jest łazik z ruchomymi ramionami wyposażonymi w łopatę, znaczy łyżkę od koparki i ruchomy chwytak. Jest miejsce na przechowywanie jakichś zebranych próbek. Łazik może być transportowany, może być doczepiony do statku, który go przewozi, ale sam statek no, ma dużo rzeczy do zastrzeżeń. Przede wszystkim, nie wiem, czy pilota tu nie widać praktycznie, widoczność z kabiny jest beznadziejna. Po drugie, kabina nie jest szczelna. Tutaj widać dziury, a od spodu już w ogóle przeciągi tam pewnie ma może coś strasznego. A były dostępne w zestawie 6929 elementy takie jak chociażby te odwrotne skosy. Dziwię się, że nie wykorzystano żadnego z nich. Po budowie tego zestawu zostawała garść części i te bardzo ważne elementy nie zostały w nim wykorzystane. Także jak mówiłem, jest to dosyć ciekawy zestaw, ale ja szczerze mówiąc wolę dwa wyjściowe zestawy niż ten efekt, który powstaje z ich połączenia. Dodatkowo jeszcze z pozostałych części powstało coś takiego. Nie wiadomo dokładnie, co to jest. Wygląda jak połączenie lodówki z wyrzutnią rakiet. I do tego jeszcze na ruchomym wysięgniku jakaś kierownica lub zawór. Ale był to dosyć ciekawy i oryginalny zestaw. Także tak wyglądały zestawy Lego z 83 roku. W następnym odcinku przejdziemy do roku 84. Także zapraszam.